Co się śmiejesz tym Tytusem? Czekaj. Dobrze, drodzy widzowie. Ja pierdolę. Kurwa. Przecież mnie tu skręci. Może poczekam te dziewiętnaście, co? <laughs> No człowieku, ja mam zmówić zdrowaśki, jak ja mam tych... Jak ja mam sąsiadów na podwórku, pompę mi wymieniają, no kurwa, no. Ludzie. Dobra. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławieni. Ja nie pamiętam tego.